Czasami spotykamy się z pacjentami, którzy cierpią z powodu bardzo wysokich wad wzroku. Mówię tutaj o wysokiej nadwzroczności, wysokiej krótkowzroczności lub dużym astygmatyzmie. W takich sytuacjach u tych pacjentów, kiedy wymieniamy soczewkę po to, żeby skorygować wadę wzroku, często okazuje się, że standardowe soczewki, które są dostarczane przez producentów, nie wystarczą do korekcji takiej wady. W takich sytuacjach przychodzi nam z pomocą laser, ponieważ po wymianie soczewki u pacjenta z wysoką wadą wzroku, jeżeli nawet soczewka dostarczana do, przez producenta nie wystarczy do całkowitej korekcji wady, taką wadę resztkową, która zostaje po operacji, możemy skorygować dodatkowo korekcją laserową, czyli możemy połączyć wymianę soczewki z laserową korekcją wady resztkowej.